Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Beata Biegała, przestrzeń pełna szczęścia. Za chwilę pewnie się pojawicie, a ja już sprawdzam w grupie, czy widać live. Dajcie mi dosłownie sekundkę i zaraz z Wami będę. Okej, w grupie jest. Ja już sprawdzam. Okej. Was jeszcze nie ma. O, ktoś jest. Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Beata Biegała, przestrzeń pełna szczęścia. Witam Was na dzisiejszym live'ie z całego serca. Dajcie znać, kto tutaj, kto tutaj ze mną jest. Przywitajcie się, dajcie znać, jaki jest poziom Waszej energii od jeden do dziesięciu. I kochani, przychodzę z Wami porozmawiać o tym rozwoju osobistym, o tym, czym, czym ten rozwój osobisty jest. I ostatni dzień już chcę Was zaprosić jeszcze do mojego kalendarza i jeszcze na to, żebyśmy mogli się spotkać, porozmawiać o, o, o Tobie, o Twoich celach, o akademii, bo, no bo już dzisiaj, dzisiaj po północy kalendarz, kalendarz zostanie zamknięty. Więc witam Was bardzo, bardzo serdecznie i też właśnie i z całego, z całego serca chcę Wam podziękować za wszystkie życzenia, które się pojawiły. Bardzo mi się zrobiło milutko na serduszku, że Dorotka o mnie pomyślała, wrzuciła post do grupy, no i tam się komentarze posypały. Mam też mnóstwo komentarzy, życzeń w mailach, w wiadomościach prywatnych. Staram się po prostu odpisywać, to dziękuję, ale jest ich tak dużo, że nie nadążam, biorąc pod uwagę, że jeszcze dzisiaj miałam sesję rozmowy do akademii, więc wybaczcie, jeżeli komuś nie odpisałam, postaram się jeszcze albo dzisiaj, albo jutro to nadrobić. Kochani, mm, kochani, cztery cztery, dwa krzesełka mi weszły i, i tak sobie dzisiaj, dzisiaj sobie myślałam, co ten, co ten rok mi przyniesie, co mi to tutaj wniesie do tego życia, co nowego się pojawi, no bo na pewno coś się pojawi, no i, i, i czekam z utęsknieniem, jaki ten rok będzie, jaki, jaka będzie obfitość tego, tych, tego kolejnego roku moich, mojego życia. No i tyle, no i tyle. A u Was jak? Dobrze? Energia osiem, cztery, sześć. Dobra, muszę sobie włączyć tu podgląd na telefonie, bo Was w ogóle nie widzę, nie widzę Waszych imion, a nie lubię. Chcę widzieć Wasze imiona, chcę widzieć, kto do mnie tutaj pisze. O, cześć Janek, Jola Energia cztery, Iza osiem, Gaba, cześć, Iza, cześć, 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 Beatka, witaj, Aniu. Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, przychodzę dzisiaj porozmawiać o tym rozwoju. Czym jest ten rozwój osobisty? Co to jest ten rozwój osobisty? Po co, po co my w ogóle się do tego pchamy? Tak naprawdę to chcę z Wami porozmawiać o zmianie.
Bo, bo zmiana, zmiana jest nieunikniona, zmiana jest nieunikniona, ale to, czy my zrobimy tą zmianę świadomie, czy ona się będzie działa po prostu przy okazji różnych rzeczy, przy okazji tego, że żyję, no to już jest nasz, to już jest nasz wybór. Czy my pozwolimy, żeby to się działo poza nami, czy, czy, czy my jednak gdzieś tam no, weźmiemy ten, ten, ten nasz rozwój w nasze ręce. Ania pisze, ten rok jest superowy dla nas wszystkich. Dokładnie, ja mam takie, taki, taki mam postulat generalnie, żeby tak było, nie? Kasia mówi, że rano było dziesięć, teraz osiem. Cześć Aniu, cześć Alicjo, witajcie. Kochani, o tych wyborach, o tych decyzjach, o tych, o tych rzeczach, które tak naprawdę gdzieś tam, gdzieś tam się w nas pojawiają, a zaraz za, za nimi pojawia się lęk, zaraz za nimi pojawia się wszystko to, co nam mówi, nie, ty się do tego nie nadajesz, ty nie spełnisz swoich marzeń. Każdy z nas zna ten głos, a mimo to pozwalamy, żeby on się wdzierał, żeby on się do nas wdzierał, żeby decydował niejako za nas, czy my możemy coś zrobić, czy my nie możemy zrobić, czy my możemy sięgnąć po jakieś marzenie, czy my tego zrobić nie możemy. Kiedy pozwalamy, żeby okoliczności zewnętrzne, żeby to nasze trzy D, żeby to, co się dzieje w naszym życiu niefajnego, było przyczynkiem do, do sabotażu, do tego, żeby odpuścić, żeby to się stało wymówką, żeby nie działać, nie robić, to tak naprawdę my robimy sobie bardzo duże kuku. To kuku polega na tym, że, że przecież każdy z nas, każdy z nas, kochani, myślę, że moglibyśmy tutaj zrobić licytację, kto, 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 kto ma więcej, kto jest bardziej zajęty, kto ma mniej czasu, kto ma więcej obowiązków, więcej dzieci, więcej tego, więcej tamtego. Moglibyśmy to zrobić. Bardzo często takie licytacje, kto ma więcej chorób, możesz usłyszeć w zwykłych poradniach, w ośrodkach zdrowia i tak dalej, nie? Mamy tendencję do tego, żeby się licytować i żeby dawać sobie takie, takie pozwolenie na to, że ja mogę coś odpuścić, bo jak, bo jak, jak, jak jestem przecież tak zmęczona, przecież jest mi tak ciężko, no to, no to ja mam prawo odpuścić. A co jeśli to dawanie sobie tego prawa do odpuszczania jest wymówką? A co jeśli za tą wymówką kryje się właśnie ten twój umysł sabotażysta i tak dalej, i tak dalej. Kto szuka, ten znajdzie zawsze wymówkę. No tak trochę to jest, trochę to jest, ale ja dlatego o tych wymówkach, bo to jest taki temat, który bardzo mocno pojawiał się w rozmowach, tak? Bardzo dużo przez weekend miałam tych rozmów i to był taki temat, który się pojawiał z poziomu takiego e, jeszcze nie jestem gotowa, mam teraz to, mam teraz tamto, a jeszcze to się musi wydarzyć, a jeszcze to, a jeszcze to. Jak chwytamy się tych wymówek, odmawiamy sobie prawa do zmiany. Oddajemy możliwość kreowania naszej zmiany e, ślepemu losowi. Od tak po prostu. A ten ślepy los, nie? Czyli te, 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 to nasze trzy D, nigdy nie będzie nas e, ciągnęło do tego, żebyśmy szli do rozwoju, żebyśmy szli do świadomej zmiany. Musimy to zrozumieć. I dla wielu osób to jest trudne. Ja mm, obserwowałam, jak ciało momentalnie sabotowało niektóre osoby, jak to ciało zaczynało się, wiecie, wić dosłownie w tym bólu i powodowało, że na przykład miałam wrażenie, że ta osoba chce uciec, nie? E, jak mnie trochę znacie, to ja się nie, nie piórkuję. Mówię prosto, mówię prosto z mostu, tak jak, tak jak wiem, że jest i wiem, wiem, ile razy sama popadłam na tą chorobę pod tytułem wymówkoza, jak tutaj pie-, pięknie Ewa napisała. Tak, to jest wymówkoza, tak? To jest choroba, która trawi naszą duszę, bo kiedy my korzystamy z tych wymówek, my nie możemy pozwolić, nie dajemy tak naprawdę, e, nie dajemy e, głosu tej naszej duszy, my nie dajemy głosu temu, co tam w nas siedzi, przede wszystkim czemu? Temu naszemu potencjału. My nie możemy wtedy z tym potencjałem e, rozmawiać, nie możemy z niego korzystać, nie możemy go rozwijać, bo nie mamy dostępu, bo my jesteśmy w wymówkach, tak? Bo coś jest trudne, bo to jest takie, bo nie mam czasu, bo nie mam tego. Ma każdy z nas, kochani, każdy z nas ma tyle samo czasu. A czas jest, brak czasu jest paradygmatem, jest przekonaniem, który połączyliśmy sobie z pędem życia, połączyliśmy sobie z tym, że właśnie no nie mogę, no przecież naprawdę nie mogę, ja nie mogę tego zrobić. I rezygnujemy w ten sposób z siebie, my rezygnujemy z siebie. I chcę wam, chcę wam to uświadamiać, chcę wam mówić o takich rzeczach, które nie są łatwe, które być może są nawet z jakiegoś poziomu dla wielu osób trudne, tak? Ale chcę o tym mówić, dlatego że te wymówki idą bezpośrednio z naszych przekonań, tak? Nasze przekonania, musimy o tym wiedzieć. Kiedyś usłyszałam takie fajne porównanie, bo myślę sobie, że dziś, w dzisiejszych czasach komputer jest taką rzeczą, która już jest w większości, w większości domów, a jak nie, no to na pewno w każdym domu jest, jest telefon komórkowy, tak? I czy to będzie komputer, czy to będzie laptop, czy to będzie tablet, czy to będzie komputer, ten telefon komórkowy, każde z tych urządzeń ma swoje oprogramowanie. Wiemy, że część urządzeń ma tak zwanego Androida, część urządzeń, ja mam na przykład iPhone'a, no to tam jest jakiś iOS czy coś takiego, tak? Tam są te oprogramowania. Są te oprogramowania. I teraz, czy ja jestem w stanie zmienić coś w tym telefonie, pogrzebać w tym kodzie? Nie mam takiej możliwości, więc ten mój telefon będzie taki, jaki ja mam. Ja mogę sobie pobrać albo usunąć jakieś aplikacje, ale to już są dodatkowe oprogramowania, ale ja nie mogę nic zmienić w tym kodzie. I trochę to tak jest, że to nasze oprogramowanie, czyli te, ta nasza podświadomość jest takim, takim oprogramowaniem, jak w tym MacBooku, czy jak w tym, w tym twoim telefonie. My, i dopóki my nie będziemy mieli tego świadomość, że to tak jest i że ja mogę pewne aplikacje odinstalować, a mogę pewne aplikacje zainstalować, to ja będę myślała, że tam nic się nie zmieni, tak? I te moje przekonania będą mi dyktowały te moje wymówki. Jeżeli mam przekonanie, że jestem niewystarczająco dobra, że ja nie zasługuję, to ja będę miała wymówki, dlaczego ja nie mam sięgnąć po więcej, dlaczego ja nie mam chcieć więcej, dlaczego ja nie mogę więcej, bo przecież tamto, tamto, tam, tam działa ten program. Ale przecież ja wiem dzisiaj i ty już też wiesz, że można go to, to odinstalować. To jest ta aplikacja, która ci tam robi ten syf. Jakbyś w aplikację wirusa sobie zainstalowała, tam ci te, te, to przekonanie robi ci syf, tak? Nie pozwala ci sięgnąć do serducha, to tworzy taką zaporę, nie masz do tego dostępu. I teraz, jeżeli będziesz słuchała tego, co jest wgrane i będziesz tylko na tym poziomie, że tak powiem, operowała, bo te nasze przekonania są naszym systemem operacyjnym. My będziemy robić tylko to, co będzie w zgodzie z naszymi przekonaniami. Więc jak jesteś niewystarczająca, jak nie zasługujesz, jak nie możesz, takie masz tam przekonania, to to się nie zmieni, dopóki ty nie odinstalujesz tych przekonań i nie zainstalujesz tam nowych. Więc to jest, zobaczcie, o, to będzie chyba dobre przekonanie. Załóżmy, chcesz wejść w rozwój osobisty, no i mówisz sobie, dobra, to ja wypracuję jakieś nowe nawyki, takie wspierające rozwojowe, nie? Na przykład wprowadzę tą praktykę wdzięczności, ale mam na tym telefonie zainstalowane trzy gry, w kulki, w coś tam, w coś tam, tam ja mam kulki, węża i jeszcze jakąś tam inną grę, nie wiem nawet jakie są teraz gry na telefonie, ale kiedyś, kiedyś byłam uzależniona od nich.
I, i ja sobie mówię, że ja będę wprowadzać nawyki, no ale tam mi powiadomienia wyskakują, że te moje gry za mną tęsknią, więc ja idę, popykam trochę w kulki, za chwilę przełączę się na węża, a za chwilę jeszcze na jakieś tam, nie wiem, Gwiezdne Wojny albo coś innego. I ja po, przeskakuję sobie pomiędzy tymi trzema grami, a cały czas powtarzam sobie, dobra, ja zacznę praktykować wdzięczność. No ale wieczorem się orientuję, że mi dzień przeleciał, no bo co robiłam? Grałam w kulki, w węża, w jakieś Star Warsy albo w coś jeszcze innego, tak? Więc co ja potrzebuję zrobić, żeby, żeby to zrobić dobrze, tak jak ja sobie obiecuję? No potrzebuję odinstalować tę aplikację i może zainstalować jakąś, która mi będzie o tym nawyku przypominała, która będzie aplikacją, która będzie mi przypominała o moich nawykach. A nie kulki, a nie wąż, bo to nie jest wdzięczność, tak? I my sobie tak często obiecujemy, obiecujemy, obiecujemy. Wydaje nam się, że to jest takie proste, że to wystarczy naprawdę dwie, trzy rzeczy zrobić i to już nam, tak? Dwa dni jak zapiszę, to trzeci dzień to już będzie w ogóle pełna petarda, pełna moc, po prostu wszystko, nie? No nie. No nie, dopóki masz zainstalowane te kulki i tego węża i te Star Warsy, no to ty z tą wdzięcznością nie ruszysz. Ty nie ruszysz z, z tą zmianą. Nie doświadczysz innych rezultatów, grając cały czas w kulki, a mówiąc sobie, że jesteś w rozwoju. No te rezultaty się nie pojawią. I my tak bardzo często goni, gonimy. Gonimy nie wiadomo za czym. Gonimy, pędzimy, robimy nie wiadomo co, a się nic nie zmienia. I się pojawia frustracja, później się pojawia zdelegalizować coaching i tak dalej, wywalić, nie? Mnóstwo, mnóstwo wymówek. I teraz pytanie, czy ty chcesz korzystać z tych wymówek? Czy ty chcesz korzystać z tych wymówek? Bo one są z tych przekonań i za każdym razem, jak sobie coś obiecujesz, a później korzystasz z wymówki, potwierdzasz to niewspierające przekonanie. Potwierdzasz, że ty nie zasługujesz, albo że nie jesteś warta, albo że nie jesteś mądra. Dokładnie to potwierdzasz, nie stawiając się do tego, co sobie obiecałaś. I teraz, kiedy, e, kiedy albo jesteśmy w rozwoju, albo lecimy w kulki, <laughs> pozwalamy, by życie nam się przydarzało. Dokładnie, nic w życiu nie jest proste. Mhm. Przede wszystkim mam czas dla siebie, pozwalam sobie na odpoczynek, słuchanie muzyki. No, dokładnie, Lidia, fajnie. I teraz zobaczcie, my możemy podjąć decyzję. My mamy tą moc do podejmowania decyzji i mało tego, w tych podjętych decyzjach jest niesamowita moc. To jest moc zmiany, to jest moc, która może nadać nam inny kierunek.
Kierunek, inny kierunek dla całego naszego życia, również dla tych naszych bliskich, bo nasza zmiana będzie generowała zmiany w innych osobach. I to jest naturalne i normalne, ale potrzebujemy też zrozumieć, że ta zmiana, ona się nie wydarzy, ta świadoma zmiana, ten rozwój osobisty, to się nie wydarzy przez przypadek. To się nie wydarzy, kiedy ja po prostu usiądę i będę czekać, albo pykać w te kulki, czy węże, czy w coś innego, nie? To się wtedy nie wydarzy. I my potrzebujemy zrozumieć. Do mnie to dochodziło, do, do mnie to dochodziło bardzo długo. Myślę, że to była naj, jedna z najważniejszych lekcji, jaką ja sama odebrałam. Że ja po prostu muszę być w swoim życiu, chcę być w swoim życiu obecna. Obecna. Jestem tutaj, teraz. Teraz doświadczam tej chwili. Ta moja obecność pojawia się we mnie jako uczucie, ja wiem, co się teraz ze mną dzieje, ja wiem, co się teraz we mnie dzieje, ja wiem, kim ja jestem i doskonale wiem, po co robię określone rzeczy i gdzie one mają mnie zaprowadzić. To jest podstawa. To jest podstawa. Bez tej obecności nie ma możliwości, żeby cokolwiek się zmieniło. Bez tej obecności my jesteśmy tylko zaprogramowanymi robotami, tak? Robotami zaprogramowanymi w naszym dzieciństwie na określone zachowania, na określone emocje, na określony sposób myślenia na swój temat. I to jest wszystko. I przeżywamy tak naprawdę większość życia na tym automacie. Jestem, nawet gdy nikt mnie nie widzi. Dokładnie. Dokładnie. Bo to nawet gdy nikt mnie nie widzi, e, nikt mnie nie widzi, jestem niewidoczna, jest bardzo silny schemat, bardzo silne przekonanie. Bardzo często e, u osób, które były z tak zwanych wpadek. Muszę być niewidoczna, nie mogę przeszkadzać, nie mogę coś tam. I teraz e, bardzo często dla takiej osoby jest tam znakiem zrówność, znak równości pomiędzy e, nie ma mnie, nie istnieje, a właśnie nikt mnie nie widzi. Ja nie muszę istnieć z poziomu, że ktoś mnie widzi. Ja istnieję dlatego, że ja tu jestem i ja tego doświadczam. I to robi nam taką ogromną, ogromną różnicę. To powoduje, że my zaczynamy wchodzić na totalnie inny poziom naszego, naszej świadomości. Znacie pewnie poziomy świadomości Hawkinsa, nie?
Do dwustu niska energia, bardzo niska energia, niewspierająca, ale już powyżej tam się zaczyna dziać magia, tam się naprawdę dużo dzieje. I te, te, ten poziom świadomości, on musi być właśnie z poziomu te, tej obecności, tej uważności, tego zauważenia siebie, zauważenia też siebie, że my wszyscy tak naprawdę jesteśmy światłem, że my wszyscy jesteśmy tą energią, że my wszyscy jesteśmy tak naprawdę jedynymi kreatorami naszego życia. Jedynymi kreatorami naszego życia. I teraz zmiana jest nieunikniona. Wiecie, że to jest cytat Boba Proctora. Ja go powtarzam bardzo często. Zawsze po wyzwaniu robię live'a o tym tytule, chociaż za każdym razem mówię o czymś innym. Natomiast zmiana jest nieunikniona. Rozwój osobisty jest wyborem. To jest jedna z największych prawd, którą kiedy poznałam, zdałam sobie sprawę, że ja jestem. Jestem, po prostu jestem. I to, i to wystarczy. I nie muszę nikomu nic udowadniać. Nie muszę sobie niczego udowadniać. Nie muszę nikomu nic udowadniać. Nie muszę niczego robić dla kogoś. Ale chcę to zrobić. To wszystko chcę to zrobić dla siebie. Bo dla siebie jestem ważna, dla siebie jestem warta, dla siebie jestem godna. I to nie jest o egoizmie. Bo im, le, im bardziej ja doceniam siebie, im bardziej ja kocham siebie, im bardziej ja jestem dla siebie, tym ja jestem lepszym partnerem, lepszą matką, lepszą, nie wiem, babcią, kuzynką, kochanką i tak dalej. Jestem wtedy, wtedy mogę tak naprawdę dopiero dać siebie innym, bo wcześniej z poziomu niewystarczającej, niezasługującej, to dawanie jest toksyczne. To dawanie jest toksyczne. Więc my potrzebujemy, potrzebujemy tego jak powietrza, jak tego oddechu, który dostaliśmy od Boga, który jest taki oczyszczający, który tak, tak bardzo mocno może nas transformować, to my potrzebujemy jeszcze zrozumieć, że ja jestem i to wystarczy. To super uczucie być sobą i robić to, na co ma się ochotę, bo to moje pasje, przekonania. Dokładnie, dokładnie tak to jest. I kochani, dla tych z Was, e, którzy byli w wyzwaniu e, i przeszliście przez te pięć dni, to Wy już czujecie. Z jednej strony czujecie, co się zmieniło, bo, bo się zmieniło. Jeżeli byliście w wyzwaniu, jeżeli robiliście, robiliście robotę, która była do zrobienia, to wy wiecie, że wy już nie jesteście takimi samymi osobami, które te, ten tydzień temu zaczynało to wyzwanie, bo tydzień temu byliśmy w trakcie pierwszego live'a. Wy już nie jesteście tymi samymi osobami.
Ale być może czujecie, że trochę się gubicie już w tym, to co, od czego zacząć, to co teraz dalej zrobić, to jaki jest kolejny krok. I to jest też niestety naturalne i normalne, niestety, bo oczywiście fajnie by było, gdyby każdy miał ten wrodzony instynkt do, do rozwoju. Niestety to jest przygniecione, to dopiero później się obudzi. Na tym etapie być może potrzebujesz wsparcia, być może potrzebujesz kogoś, kto cię w tym rozwoju popro- poprowadzi, więc pamiętaj, że ja tu jestem. I jeszcze dzisiaj możesz się wpisać w mój kalendarz, możemy porozmawiać o Twoich celach, o Twojej zmianie, o Twoim procesie, o Akademii Zmiany, do której ja Cię oczywiście serdecznie zapraszam. Natomiast pamiętaj o jednym, że nieważne ile razy my się potykamy, nieważne ile razy my wpadamy w te dołki i nie mamy tam tych narzędzi, żeby sobie zbudować drabinę, więc czasami, czasami, e, czasami się zaczynamy tam meblować, tak? Czasami urządzamy się w tej czarnej D, e, czasami, e, czasami mówimy sobie, że dla nas już nie ma nadziei, dla nas już nie ma szansy. Zawsze jest nadzieja, zawsze jest szansa. Zawsze. I, i ta szansa przychodzi na różne sposoby, naprawdę na różne sposoby. Ta, te możliwości pojawiają się w naszym życiu, te inspiracje pojawiają się w naszym życiu też na różne sposoby. Pytanie, czy my je zauważamy. Ta przypadkowa reklama, to, że ktoś trafił na to wyzwanie, to nie był przypadek, to nigdy nie jest przypadek. To jest szansa, tak, którą zsyła ci Bóg, zsyła ci wszechświat. Widzisz tą reklamę, albo reagujesz, albo nie, bo oczywiście masz wolny wybór. Albo zareagujesz na reklamę, zapiszesz się, ale później nie przyjdziesz na przykład na to wyzwanie czy na ten webinar. Masz wolny wybór. Ale ponieważ ten na górze tam, jakkolwiek my sobie go nazywamy, czy to jest Wszechu, czy to jest uniwers, czy to jest jeszcze co, czy to mówimy Bóg, tak? I gdzie my sobie tego Boga, czy tego wszechświata, ten wszechświat utożsamiamy, z czym go utożsamiamy, nie ma tak naprawdę znaczenia. Dla mnie i mam nadzieję, że dla ciebie te, też, to jest jedna wielka, nieograniczona miłość. I ta miłość zawsze będzie przychodziła do ciebie z szansą, bo jesteś doskonały, jesteś doskonała taka, jaka jesteś teraz i ten tam do góry wie, wie, że ty jesteś wyrazem tej miłości. I każdy twój dzień jest wyrazem twojej miłości. Ale właśnie z tego poziomu, że my tą wolną wolę mamy, to zostawia ci tą decyzję. Czy ty pójdziesz po tą zmianę, czy ty zrobisz ten krok, czy ty zostaniesz w miejscu, w którym jesteś. Bo to ty dokonujesz tego wyboru. Ty dokonujesz tego wyboru. To jest twoje, two, to jest, to jest twoje po prostu, o, już nie będę nic dodawać, to jest po prostu, po prostu twoje. Więc kochani, dajcie znać, jak to z wami rezonuje.
Jak to z Wami rezonuje? Ja, słuchajcie, chyba zaraz pójdę spać tak w ogóle. <laughs> Taka jestem tym tygodniem dosyć, dosyć zmęczona. Dopiero w sobotę będę świętowała, e, świętowała moje urodziny z moimi, e, z ludźmi z Akademii na naszym spotkaniu. Natomiast e, co Wam chciałam dzisiaj powiedzieć, kochani, e, wszystko zależy od Ciebie. Całe Twoje życie zależy od Ciebie, od tego, jakie decyzje podejmiesz. Czy stawisz się do tych decyzji, czy wykonasz to pierwsze działanie. Czasami to pierwsze działanie jest najtrudniejsze i później już leci. Ale coś, cokolwiek, cokolwiek. Tylko jeśli ten rozwój to nadal jest tylko to słuchanie tych live'ów, to już przestań słuchać, już przestań budować tą Bibliotekę Watykańską. Zacznij robić coś dla siebie, bo po to tutaj jesteś. Nie okłamuj siebie, że samo słuchanie pomoże. Daj sobie szansę na lepsze jutro. Ech, ale się nagadałam. Kochani, dzisiaj tyle wystarczy. Dzisiaj tyle wystarczy. O północy zamykam kalendarz i z całego serca, z całego serca dziękuję Wam za ten wspólny, wspólny tydzień. Dziękuję Wam za ten czas, który spędziliśmy na wyzwaniu, na live'ach, na przecudownym Zoomie w piątek. Po prostu ta, to, co się na tym Zoomie e, wydarzyło, to było po prostu coś niesamowitego, więc z całego serca Wam za to dziękuję. E, i, no i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa.